Nie eksploduje światłem, nie dominuje nocnego nieba. A jednak to właśnie tutaj dzieje się coś, co przykuwa uwagę największych obserwatoriów świata. Hubble, Spitzer, Gaia, ALMA, V L T i wiele innych. Dlaczego mgławica M siedemdziesiąt osiem odbija światło zamiast je emitować? Co ukrywają ciemne obłoki pyłu, które skutecznie zasłaniają światło? To nie jest historia o tym, co świeci najjaśniej. To opowieść o tym, co dzieje się, zanim kosmos zacznie świecić. Dlatego zapnij pasy i lecimy do mgławicy M siedemdziesiąt osiem w Orionie. Gdy zimą spoglądamy w niebo, Orion natychmiast przyciąga wzrok. Jasne gwiazdy, charakterystyczny pas, konstelacja widoczna nawet z miasta. Nasz obiekt znajduje się tutaj.
Na trzyminutowej fotografii widać niewiele, ale gdy połączymy trzysta trzyminutowych klatek, to otrzymamy taki efekt. czternaście godzin naświetlania w bezksiężycowe noce w podmiejskich warunkach. Jej rozmiar kątowy z Ziemi jest porównywalny z Księżycem. Mgławica jest oświetlana głównie przez dwie młode, gorące gwiazdy typu B. Ich intensywne promieniowanie nie jonizuje gazu, lecz odbija się od pyłu, tworząc delikatną, mleczną poświatę. To sprawia, że M siedemdziesiąt osiem jest trudnym obiektem obserwacyjnym, subtelnym, wymagającym cierpliwości i ciemnego nieba z dala od miejskich lamp. Jak to się dzieje, że ten sam pył daje barwę niebieską i pomarańczową? Gdy pył jest w bliskim sąsiedztwie gorących gwiazd typu B, zaczyna skuteczniej rozpraszać krótkie fale. Rozrzuca je we wszystkich kierunkach i dlatego widzimy niebieski kolor. Gwiazda znajduje się przed nami, a za nią dopiero mgławica, która zachowuje się jak lustro, odbijając krótkie fale światła. Natomiast w mgławicy ciemnej gwiazda zasłonięta jest przez pył. Gdy światło gwiazdy próbuje przedrzeć się przez małe drobinki pyłu, niebieski kolor zostaje wycięty i zostają ciepłe barwy. To dokładnie ten sam efekt, gdy patrzymy na zachód słońca, jak atmosfera barwi światło na czerwono. Największa sensacja kryje się jednak we wnętrzu mgławicy. M siedemdziesiąt osiem to aktywny rejon gwiazdotwórczy. W jej wnętrzu zapadają się obłoki gazu i pyłu, tworząc protogwiazdy. Obiekty tak młode, że jeszcze nie rozpoczęły stabilnych reakcji termojądrowych. W najzimniejszych obszarach tej mgławicy temperatura spada do zaledwie kilkunastu kelwinów, czyli około minus dwieście sześćdziesiąt stopni Celsjusza, blisko zera absolutnego. To właśnie w takich warunkach grawitacja zaczyna wygrywać z ciśnieniem gazu i materia zaczyna się zapadać, tworząc gęste jądra. Siła grawitacji skupia materię aż do momentu zapłonu syntezy jądrowej, prowadząc do powstania protogwiazd, a następnie nowych gwiazd, takich jak nasze Słońce. Część materii dysku protogwiazdy nie spada bezpośrednio na gwiazdę, lecz pod wpływem silnych pól magnetycznych zostaje skierowana wzdłuż osi obrotu układu i wyrzucona w przestrzeń w postaci dwóch przeciwnie skierowanych jetów. Takie właśnie obiekty w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku odkryli dwaj astrofizycy, Amerykanin George Herbig i Meksykanin Guillermo Haro. Te obiekty do dziś noszą nazwę swoich odkrywców. Co szczególnie fascynujące, obiekty Herbiga-Haro są krótkotrwałe. Obserwowane z Ziemi za pomocą amatorskich teleskopów mogą zmienić kształt w zaledwie kilka, kilkanaście miesięcy. Oznacza to, że obserwując je, patrzymy w bardzo świeże ślady narodzin gwiazd, niemal na żywo.
To jedne z najbardziej dynamicznych i spektakularnych zjawisk w obszarach narodzin gwiazd. Choć same są niewielkie w skali kosmosu, opowiadają historię gwałtownych procesów zachodzących w pierwszych etapach życia gwiazdy. Mgławica M siedemdziesiąt osiem przez dziesięciolecia była traktowana jako efektowna, ale dość prosta mgławica refleksyjna. Dopiero nowoczesne teleskopy naziemne i satelity orbitalne ujawniły, że to jedno z najbardziej dynamicznych i niepokojąco aktywnych laboratoriów gwiazdotwórczych w Orionie. Każde nowe pasmo obserwacji odsłaniało kolejną warstwę zaskoczeń. Gdy teleskop Spitzer spojrzał na M siedemdziesiąt osiem w podczerwieni, stało się jasne, że widzialny błękit to tylko fasada. Pod nim kryje się gęsta sieć protogwiazd, wcześniej całkowicie ukryta w pyle. Teleskop Herschel poszedł dalej. Wykrył włókna gazowe przypominające kosmiczne autostrady, którymi materia jest transportowana bezpośrednio do rosnących gwiazd. To było odkrycie sensacyjne. Gwiazdy w M siedemdziesiąt osiem nie rosną losowo, lecz są zasilane przez precyzyjnie ukształtowane struktury. Czy wiesz, że w gwiazdozbiorze Oriona znajduje się więcej mgławic zbudowanych z tego samego materiału, a wyglądają zupełnie inaczej? Pasjonaci astronomii nie mogą przejść obojętnie obok M czterdzieści dwa, mgławicy Oriona, która jak widać na nadesłanych zdjęciach jest wdzięcznym obiektem do fotografowania. Świeci własnym światłem tak jasno, że widać ją gołym okiem pod ciemnym niebem. M siedemdziesiąt osiem natomiast tylko odbija cudze światło, niczym mglista zasłona na scenie. A najciekawsze jest to, że obie mają mnóstwo wodoru. Sekret nie tkwi w składzie, lecz w energii. M czterdzieści dwa znajdują się ekstremalnie gorące, masywne gwiazdy typu O. Ich promieniowanie ultrafioletowe dosłownie rozrywa elektrony z atomów wodoru. Gdy elektrony wracają na swoje miejsce, mgławica zaczyna świecić, głównie charakterystyczną czerwoną poświatą. M siedemdziesiąt osiem też ma wodór, dużo wodoru, ale panuje tam cisza energetyczna. Okoliczne gwiazdy typu B są zbyt chłodne, by jonizować gaz. W efekcie mgławica pozostaje ciemniejsza i jedynie odbija światło sąsiadów, przybierając niebieskawy kolor. Astronomowie zidentyfikowali w M siedemdziesiąt osiem setki młodych obiektów gwiazdowych. Wiele z nich to gwiazdy typu T Tauri, niestabilne, bardzo młode słońca, które dopiero rozpoczynają swoją drogę ewolucyjną. Otaczają je dyski protoplanetarne, płaskie struktury z gazu i pyłu, z których w przyszłości mogą powstać planety. To właśnie takie dyski miliardy lat temu otaczały młode Słońce.
Dla miłośników astrofotografii M siedemdziesiąt osiem jest wdzięcznym, choć wymagającym celem. Długie ekspozycje ujawniają rozległe obłoki pyłu i strukturę, której ludzkie oko zwykle nie jest w stanie dostrzec. To obiekt, który nagradza cierpliwość i pokazuje, jak wiele piękna kryje się poza pierwszym wrażeniem. Dziękuję za Wasze nadesłane prace, dzięki którym ten materiał staje się wspólną, kosmiczną podróżą w dalekie zakątki naszego wszechświata.